Witam wszystkich. Naprawa Clio #3. I teraz tak. Jaki mam plan na dzisiejsze krótkie popołudnie? Chciałbym założyć sprzęgło i spiąć to z powrotem z tą skrzynią, po to, żeby przełożyć te pasy jakoś, jeszcze nie wiem jak, i dostać się do tej górnej pokrywy, zobaczyć, o co tam chodzi. Więc mam taki plan. I teraz tak, co do decyzji, jeżeli chodzi o ten silnik. Zimmeringu nie wymieniam, nie cieknie, zostaje. Jak zacznie ciec, trudno, 2 dni w dupę się wyciągnie, się wymieni. Do takich wniosków doszedłem. Czy doszłem, czy doszedłem, nie wiem. Nie chce mi się tam grzebać. Szczerze mówiąc, nie robiłem nigdy tego, więc bym stracił dziewictwo przy wyciąganiu zimmeringu. Więc wolę tam nie grzebać, bo jak coś źle złożę, to i tak będę musiał go wyjąć. Więc wiecie, ja tak podchodzę realistycznie do tego. Nie leci, zostawiam. Miska jest zamówiona, alternator jest zamówiony, kompresor do klimatyzacji jest zamówiony, więc to idzie wszystko wek. Z tego względu, że doszliśmy do wniosku, że jeżeli by się to kobicie gdzieś zesrało, któraś z tych rzeczy na autostradzie, czy gdzieś tam, jakby jechała na wieś, czy ze wsi, czy no nieważne, to trzeba i tak wziąć holownik, bo kobieta na lince się holować nie potrafi, więc to już będzie jedna rzecz wydana. A nie daj Boże, by się zrobiło to dwa razy, wiecie, to są takie pozorne oszczędności, że tak powiem. Samochód zostaje, będzie jeżdżony, nie wiadomo ile czasu, nie jest przewidywana ani sprzedaż, ani nic takiego, <clears throat> więc wywalam to, zakładam drugie, zakładam kompresor będzie po regeneracji, alternator będzie nowy, bo w ogóle nie ma po regeneracji, a znów cena regenerowanych alternatorów tak za bardzo się nie różni ceny nowych, no tam jest różnica stuwa, no, czy tam 130, no to taka żadna różnica, szczerze mówiąc. No dobra, nieważne zresztą. I miska też jest nowa zamówiona, więc tam wiecie. Oczywiście przy tych wydatkach ten Zimmering to jest tam pikuś, nie? Można by było to zrobić, ale w dupie tam. No to ja mam takie dziwne podejście, no dla mnie to musi być, wiecie. No tak jak wiecie, no. No bo wiecie, no.
Dobra, więc ja się biorę za składanie tego. Tu nie ma co pokazywać, tak jak zdjęte, tak trzeba założyć i to w zasadzie wszystko. Ciekawi mnie, co tutaj się będzie działo. Muszę nagrzać w garażu trochę, z tego względu, że niech to będzie trochę cieplejsze niż na minusowej temperaturze, jak tu zacznę grzebać, żeby mi nic nie popękało, nic się nie ten, muszę tak do 15 nagrzać, to z pół godzinki muszę popalić. -2 jest w tej chwili, ale pół godzinki się popali, będzie 15 jak nic. Także biorę się za robotę. Dobra, sprzęgło założone. Tu mamy taki trzpień, który nam dystansuje, znaczy nie dystansuje, tylko pośrodkuje tarczę sprzęgła, bo docisk to musi nam pasować otworami. No i teraz ja jeszcze robię coś takiego, że koło zębate i kurwenka, ja nie wiem jak to się nazywa, to co jest w docisku, te metalowe takie wyglądające jak tarcza, myję tym zmywaczem do hamulców, bo to coś, ten docisk tam to jest tak jakby trochę tłuste chyba po to, żeby nie rdzewiało, więc to myję. No i założyłem to coś. Oczywiście po mojemu, nie wiem czy tu się jakimiś niutami, pewnie tak, no. Ja to sobie dokręciłem na rękę swoją. I teraz będę wkładał sprzęgło, skrzynię z łożyskiem oporowym i szczepiał skrzynię z silnikiem. Także tak to wygląda na tą chwilę. A jeszcze warto pamiętać, jak ściągacie stare, jak tarcza była, bo ona jest z dwóch stron różna i żeby później nie myśleć jak, czy to tą stroną, czy to nie tą stroną. W każdym bądź razie, jeżeli przyłożycie tarczę do koła zębatego i obkręcicie naokoło i się da, to znaczy, że jest dobrze tą stroną do koła, bo drugą stroną się nie da, bo jest wyoblenie ze sprężynkami, które będzie tarło śruby, którymi przykręcone jest koło zębate, czy tam zamachowe, nie wiem jak one się tam zwie, nieważne. Dobra, zakładam skrzynię do silnika. Dobra, mam to spięte, postawione. I teraz muszę coś wymyśleć, żeby tu podpiąć pod tą belkę na jednym pasie, a tu podpiąć na drugim pasie, na w razie czego, żebym mógł ten środek zdjąć.
Tak, to dobry plan. Więc coś takiego muszę zrobić, żebym mógł się dostać do tego. Zobaczyć, o co tu chodzi i co tutaj jest. I mieć pewność, że mi to nie spadnie. Także taki mam chytry plan i tak zrobię. Dobra, jest podwieszone. Oczywiście wiecie, to się tam dygocze, ale to do góry nie poleci na pewno. I co mnie najbardziej interesuje? Gdzie ta lampa? Najbardziej mnie interesuje, skąd tu jest tyle oleju. Więc muszę się tu dostać do tego. Kurwa, kolektor trzeba będzie zdjąć? Ja pierdolę. Czekaj, czy to wchodzi na to, czy to... No w każdym razie muszę tą górę zdjąć, żeby zobaczyć, o co tutaj chodzi, że to wszystko jest mokre. Także biorę się za robotę. Cewka z kabelkami wyjęta. To normalnie się wyszarpuje te pałki. A, więc to gdzieś hops. Oczywiście sobie opisałem 1, 2, 3, 4, bo ja zawsze opisuję. I żeby się dostać do tego, bo to spod tego leci, to niestety muszę odkręcić kolektor ssący. Kurweńka. Zaraz tu popatrzę, jak to ogarnąć. I zobaczymy. Dobra, odkręciłem to, ale teraz jak to kurwa zdjąć? Wyjdzie to czy to nie wyjdzie? O co tu chodzi? Powinno to wyjść. Tak mi się wydaje. Tu mam jedną śrubkę. To muszę zabrać. I muszę odkręcić kompresor od klimatyzacji, więc to zrobię jeszcze i będziemy wyciągać. Dobra, kompresor zdjęty. Pójdzie teraz? Hu. O. O, tylko muszę to... Czekajcie, najpierw śrubka, bo tu została mi śrubka, której nie mogłem wyjąć. Gdzie ona kurwa jest? No tu jest.
Wyłaź. Dobra, śrubkę mam, to mogę wyjąć. I to na razie na bok. Tu do kompletu śrubki. I teraz co my tu mamy? O, chodzi o to, że to zapierdala spod tego. Więc kurweńka będzie mi potrzebny na pewno. Będzie mi potrzebna uszczelka ta i muszę zdjąć dekiel zaworów niestety. Więc odkręcę dekiel zaworów, bo kurwa nie wiem, jak za to się zabrać. A może to trzeba podważyć i to pójdzie? Te gniazda wyglądają nieźle, tam jest suchutko. Jakieś te świece małe, takie dziwne. Dobra, ściągam dekiel zaworów, zobaczymy co dalej. Dobra, dekiel poluzowany, tak mi się wydaje. Ciekawe, czy on zejdzie. Sam. No kurwa. Jeszcze coś? Nie no panie, chyba nie. Tego to bym nie chciał odkręcać. Tak nie zejdzie, za prosto nie będzie. Na silikon władowany, czy jak? Chyba na silikon. Nie wiem zresztą, kurwa. Ciekawe, czy ja to w ogóle złożę potem. Dobra, ja się poszarpię z tym deklem i powiem wam, jak to zeszło. Dobra, dekiel zdjęty. Jak to tu wygląda? Szczerze mówiąc, renówka moja była czystsza. Tak myślę.
Renówka moja była czystsza. Pasek jak wygląda. Oczywiście to takie oglądanie paska to wiecie, bo to jest tak z tym paskiem. Internet podaje 120 tysięcy. Czyli strasznie jakoś długo. Na ten silnik oczywiście, chyba że źle coś zobaczyłem, ale tak mi wyszło, że to na ten silnik 120 tysięcy jest na pasek, ale żeby interwał zmniejszyć na 90 tysięcy. Więc tak by wychodziło. Natomiast tutaj przebieg jest teraz około 55, więc by pasowało może i go kurwa wymienić ten pasek. Ale ja zostawię chyba ten pasek. Nie wiem, kurwa, bo to wyjdzie milion złotych ten samochód. Jeszcze się prześpię z tym tematem. Świece są tam głęboko. A tam jest wszystko czyste. Więc to spod tego dopieprza ten olej, spod tego o tutaj. Muszę to poczyścić. Zobaczyć, czemu to tak się dzieje. I zamówić te, zaraz to rozbebeszę. Kurwa, nie złożę tego, ja pierdolę. Zaraz to rozbebeszę, zobaczę to, jak to tam wychodzi. W ogóle spod tej uszczelki tutaj też leci. No dobra, ale nie przedłużam, bo to nie ma sensu. No po prostu muszę zamówić te. Zaraz spróbuję wyjąć te kółka z dekla i zamówić takie same. Musiałem poluzować tą łapę, żeby ściągnąć ten dekiel. Więc muszę ją przyłapać bardziej, żeby w razie czego było. Kurwa, z tym rozrządem. Wiecie, byście może mi coś podpowiedzieli, ale jak ja wrzucę ten filmik, to ten samochód już dawno będzie jeździł. I co mi po tym, że mi powiecie, że trzeba było wymienić. Dobra, muszę jeszcze poczytać, ile są te interwały na ten rozrząd. Jest 5 lat albo 120 tysięcy wyczytałem, ale zalecają, żeby przy 90 wymienić. Ja mam 50 tutaj 5 dokładnie, więc jeszcze myślałem, że tam do 80 czy tam do 70 ze 2 lata jeszcze by pochodził. Ale prześpię się z tym. Dobra, na tą chwilę nara.